Siemanko, siemanko, jestem ja. Jest komar. On miał ciągle włączony chyba dopływ paliwa, wam powiem szczerze. Czy on ma paliwo? Nie gadajcie, że paliwa nie ma. Ogólnie to dużo się zmieniło. Jest inna kamera. O Boże, jest inny motorower. Jest troszeczkę inny mikrofon. I teraz sam nie wiem, czy tak jest, żeby... No, teraz jest paliwo, dobra. Więc tak, powiem wam tak. Dlaczego nie było filmu z projektu Już jest komar? Ponieważ jeszcze dużo rzeczy nie jest zrobionych. Na przykład linka, hamulec przedni i dużo elektroniki. I powiem wam szczerze, bieg wyskakuje, dlatego mogę mieć małe problemy z jedynką. Ale to bardzo widoczne nie będzie, więc spróbujemy coś zrobić. O Boże, ała, tu jest inaczej. <clears throat> Nie jest chyba chętny. Trzeba go... Jedziemy! No właśnie. Jedynka. Już mu wyskoczyła. No i jedziemy. Jakoś to wyszło. Tak jak mówiłem, komar jeszcze nie jest idealny. Świetnie się jeździ. Tylko ta jedynka mnie troszeczkę denerwuje.
Fajnie jest, powiem wam szczerze. Nie jest on demonem prędkości, ale jest dosyć szybki. Próbujemy ruszyć. Jakoś jest. Oła. Fajnie jest, powiem wam szczerze. O Jezu, dziura. O. Ty nawet nie sadzi. Prima jest chyba odrobinę szybsza. <laughs> Jest duża różnica w koniach mechanicznych, to też dużo robi. Ale na tym się fajnie, <laughs> fajnie się jeździ. Dwójeczka elegancka jest. Jedynka tylko jest taka trochę do dupy.
Zrobię sobie jeszcze jedną rundkę, tak? Ale pojadę w inny ten. Będę musiał dzisiaj zaraz nawrócić. W sumie powiem wam szczerze, po tylu latach jak on przeleżał, to i tak zachowuje się bardzo dobrze. Trochę mu przeciągam te biegi, ale powiem wam szczerze, <laughs> naprawdę fajnie się jeździ. Teraz trzeba znowu ruszyć. Nie umiem. Powiem szczerze, nie umiem zmieniać biegów w komarku, ale wybaczcie. Pierwszy raz jeżdżę na takiej skrzyni, a do tego na lekko uszkodzonej skrzyni. Takim komarem do szkoły jeździć. <laughs> Ciekawie by było. Chyba olejzyna poszła. Ty, możliwe, że olejzyna się skończyła. Najgorzej. O, a on co, że nie da rady go kopnąć? O, teraz się dopiero tak jakby luz wrzucił. Coś mu dolegało. Dobra, to jest do wymiany ta linka. Bo manetka jest nieoryginalna. I nie bardzo pasuje. Najlepsze jest to, że się obraca ten. O, już się nie obraca. Dobra, trzeba mu pomóc chyba.
Olejzyna się skończyła. Jak mam pchać teraz? Najgorzej. <laughs> W sumie za dużo paliwa w tym baku nie było, jak laliśmy. Paliwo poszło, poszło się dupić paliwo. Ja tego za Boga nie odkręcę. Albo ja coś znowu źle robię. Nie, paliwo. Olejzyna poszła chyba. Zobaczymy, czy będzie chodził. Paliwo. No to co, pchanko. On miał ciągle odkręcony kranik, ktoś mu nie zakręcił. Pchamy go. Motorower. <laughs> Dawaj, rura. In. Ja on się rozpędza. <laughs> Wiecie, to trzeba powietrze. Kranik był odkręcony, a tu i ciapie z tego kranika. Nie odpalę go. Jak mam pchać teraz? Niby ciężki nie jest, no ale zawiódł mnie strasznie. Czemu może Koniec paliwa. Zrobię kilka zdjęć chyba i w sumie tu i możemy już zakończyć odcinek. No nie chcę mi się nagrywać, jak go pcham. <laughs> To było zbyt smutne. Dobra, nie odkręcę tego baku, bym zobaczył, czy jest, czy nie, więc no na tyle w tym odcinku. Chciałem wam pokazać, że już projekt Komar coś tam w nim działa, nie licząc tej... Ta jedynka, no mówię, ja nie umiem tym jeździć za bardzo, jedynka mnie też przeskakuje i są problemy z tym. Lampa działa przednia, tylko elektronika nie działa, ta o, tutaj o. To nie działa, ten panel w środku i nie działa licznik. Tutaj nie ma pokrywy, bo on jest w fazie testów, tak jak mówię. Ale benzyna się skończyła. Nie ma nic już, dobra, <laughs> więc dziękuję wam wszystkim za oglądanie. <laughs> No, więc to na tyle. Dzięki za oglądanie, cześć i siemanko.